Cześć, dzień dobry, Radek Sierant, Smakuj Piwo, czterdziesta dziewiąta edycja Chmielaków Krasnostawskich, a przy niej Konsumencki Konkurs Piw, najstarszy konkurs piwa w Polsce. W tym roku dwadzieścia pięć kategorii, dziesięć y, kategorii z lagerami, trzynaście kategorii z ale'ami i osobno wydzielone piwa miodowe i piwa bezalkoholowe. Spośród tych dwudziestu pięciu kategorii zostaną wyłonieni zwycięzcy. Każda kategoria będzie miała zwycięzców. Niektóre będą miały zwycięzców trzech, czyli trzy pierwsze miejsca, a kategorie, do których zgłoszono mniej piwa, będą miały jedno zwycięskie piwo. I spośród tych dwudziestu pięciu zwycięskich piw zostanie wybrane jedno Grand Prix. A ja na Chmielaki jadę, żeby pomóc wybrać właśnie to najlepsze piwo Chmielaków Krasnostawskich. Zostałem zaproszony przez Tomasza Sygę, organizatora, do tego, aby uczestniczyć jako sędzia w wyborze Grand Prix. Nie mogłem się nie zgodzić, jest to dla mnie wielki zaszczyt, także Tomaszu wielkie dzięki. To jest dla mnie wielkie wydarzenie, bo jeszcze na taką skalę piwa nie oceniałem. Jestem zaszczycony. Będę robił wszystko, żeby jak najlepiej się do tego przygotować. Po pierwsze, postanowiłem przez tydzień przed Chmielakami nie spożywać alkoholu, po to, żeby wyostrzyć sobie zmysły, po to, żeby wszystkie jakby bodźce docierały do mnie trochę mocniej w czasie degustacji. Sprawdziłem to kilkukrotnie już i zdecydowanie taka przerwa od alkoholu pomaga, żeby wyczuć więcej fajnych rzeczy. Także to jest pierwszy krok. Drugi krok, drugi krok jest taki, że poczytam oczywiście o tych kategoriach, postaram się jak najwięcej zapamiętać, żeby przypadkiem nie popełnić jakiejś gafy. Jest dwadzieścia pięć kategorii do ogarnięcia, opisy są dostępne na stronie Chmielaków, można się z nimi zapoznać i ja muszę się z nimi zapoznać i będę się starał jak najlepiej wybierać te piwa. Sędziów będzie chyba sześcioro, plus jeden głos decydujący właśnie Tomasza. Mam nadzieję, że wybierzemy po prostu najlepsze piwo. Jeśli ktoś zastanawia się, czy jechać na Chmielaki, myślę, że czterdziesta dziewiąta edycja to jest naprawdę dobra okazja, żeby się tam pojawić, ponieważ będą tam nie tylko piwa koncernowe i regionalne. Będą tam też rzemieślnicy i to całkiem sporo rzemieślników. Tomasz zrobił dobrą robotę. Udało mu się zaprosić kilka naprawdę ciekawych browarów i te browary też zgłosiły swoje piwa do konkursu, więc nie zdziwcie się, jak przy kolejnych zakupach któryś z browarów rzemieślniczych będzie chwalił się medalem z Chmielaków Krasnostawskich. Jest to całkowicie możliwe. Zatem do zobaczenia. Ja jestem bardzo podekscytowany. Za chwilkę siadam do nauki i do takiego, wiecie, mentalnego przygotowania. Do zobaczenia na Chmielakach Krasnostawskich. Cześć!